Co przez te lata współpracy z nami Cię przekonuje do tej współpracy? Co uważasz za największą wartość? To, że jesteśmy od ty, po ty, tyle lat razem ze sobą pracujemy i, i wspólnie jakby tworzymy rynek ubezpieczeniowy.
Z mojej perspektywy to są dwie rzeczy. To są przede wszystkim ludzie. Gdyby nie było takiej osoby jak ty, to byśmy nie robili biznesu. I to nie jest schlebianie, tylko doskonale wiesz o tym. I druga kwestia to jest produkt. Utrata dochodu jest fenomenalnym produktem. Tomek ma takie stwierdzenie, rynek nie lubi próżni i gada, to o tym gada, ale nie ma drugiego takiego produktu.
Już trochę odpowiedziałeś, ale dlaczego akurat ten produkt wybraliście jako swój docelowy i dlaczego uważasz, że ma to największą wartość dla polskiego klienta na polskim rynku ubezpieczeniowym?
Bardzo prosta rzecz. Jesteśmy organizacją, która bardzo mocno wierzy w ubezpieczenia zdrowotne. Jak sobie porównuję ilość umów dodatkowych, które sprzedaje rynek, sprzedajemy my, faktycznie jakby to stanowi nasz wyróżnik i tutaj super uzupełnia się utrata dochodu. Utrata dochodu jest takim produktem, który zabezpiecza długoterminowo przychód klienta właśnie na wypadek tych zdarzeń, które są najgorsze. Nawet ty mi kiedyś pokazywałeś, że zdecydowana większość wypłat z tytułu utraty dochodu jest spowodowana chorobami, więc to potwierdza de facto tylko i wyłącznie naszą strategię. Także tylko i wyłącznie jakby uzupełnienie naszej misji, ścieżek sprzedażowych, także z tego to wynika.